Siemanko, tu Gamincio i witam was w kolejnej pokręconej lokacji. Nie wiem, co tutaj się będzie działo, a się raduję, co się będzie działo, tak? Tu żeśmy sobie gadali z tym robaczkiem naszym, on troszkę tutaj nas powyklinał. Kazał nam tu iść na dół, tak? Ten robaczek. Oczywiście mam tutaj jakieś śmierdzące sprawę. Nie wiem nawet gdzie jesteśmy, bo coś tutaj śmierdzi nieźle. Więc chyba spadamy na dół, co nie? Aha, dobra, już czaję. Tu spadamy na obrzeże, nie możemy spaść do tej dziury, bo nas wróci tutaj. Aha. Aha, czyli tutaj nic po prostu... Dobra, możemy stąd iść normalnie, tak? Bo jednak tam nie musimy iść. Wyglądało na to, dobra. Aha, dobra, czyli po prostu trzeba było iść tutaj, okej, dobra. A tu już... Gdzie my jesteśmy? Tam było jakoś śmierdząco, a tu... Nie, przecież ja dobrze szedłem. Kurde belek. O, tu trzeba było iść. To idziemy tutaj, no.
Hmm.
Strzeż się.
I get the impression somebody doesn't want me to be here. They certainly don't want me to go that way.
Gdzie my to kurde jesteśmy?
Uh, think I'll go that way.
Czyli jednak... Zawróć, zawróć. Feck off, czyli... Wysmróć się stąd. Sort off. Tam jakiś mostek.
Uh, is it safe, I wonder?
Czy to jest bezpieczne?
Mm.
Być może.
Let's find out.
Próbujemy.
Why? Wpadłem w jakąś kupę. Da się stąd wyjść? Bo chyba jestem w jakimś kupowym miejscu. No dosłownie jesteśmy, jak ktoś mówi, w kupie. A ja tu próbuję wyjść stąd. A wyjścia nie ma, coś tu, aha, ty se wpadłem w jakieś miejsce dziwne. Teraz stąd nie wyjdę, tak? Teraz będę tutaj błądził w tym śmierdzącym miejscu. No super. Brawo ja. Bo oczywiście wiewióra mi nie chciała przeskoczyć. Także poświęcimy dzisiaj odcinek na błądzenia w... Zaraz jeszcze coś sprawdzę. Może da się po tej ściance spinać, nie wiem, spróbujemy. Nie da się tu nawet spiąć, nigdzie nawet nie ma po czym się spinać. Nie nawet gdzie jestem. Tu jakieś... O, tu jakaś trawa sobie rośnie. Gdzie ja w ogóle jestem? Co to za miejsce jakieś? Naprawdę. Miejsce... Dosłownie wpadłem w kupę. To w niezłą kupę. Tak zwane kupne miejsce. Miejsce pełne kupy, tak. Hmm. Ale tu troszkę sobie jeszcze spróbuję coś zrobić. Bo serio, nie chcę tu używać żadnych kodów, tak?
Wiecie co, to jest miejsce pełne kupy, więc może sobie tu zostawię na niedzielę. Jeszcze tu troszkę pokręcę się po tym miejscu. Ale powiem, że widzimy się w niedzielę. Jeszcze tak dobijemy do chociaż tych paru minut. No nie kupa jakaś. O! Dobra, można wejść po tej linie. Okej. Aha. Będę znowu lądował mordą w kupie, tak? Brawo ja. A, ale przynajmniej wiemy, jak to stąd wyjść, prawda? Nie wpadaj mi w tę w kupę znowu. O, w dupę. Wpadłem w kupę. Wiewiórka. Nie dobijaj mnie. No patrz. Kurde, bo ta kamera zakichana mi tutaj przeszkadza. Ja to kurde już przeszedł już dawno, ale wiecie jak to ja jestem. Da się to jakoś rozkręcić. Stój, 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 stój na tym moście, stój tu na tym moście, stój mi. No kamera! Ty zasrana głupia kamero. O! Patrz!
Co tam pisze? Federal Rezerwę, dobra. Zatrzymam się na tym mostku, bo udało nam się tutaj na ten mostek dojść. I widzimy się jak, jak już przejdę ten dziadowski mostek. Bo jest już tu lądować w kupie, więc na razie cześć i datę bajo.